Niezawodna, supertajna broń.
Urodził się jako diabeł, ale ty pomożesz mu stać się człowiekiem.
Ostatnia nadzieja ludzkości.
Hellboy.
Antidotum na podstępne siły ciemności.
Sześćdziesiąt lat temu próbowali zniszczyć świat. Teraz powrócili, by dokończyć dzieło. Panie, kiedy już zabijesz i wyłapiesz wszystkich odmieńców, zostanie jeszcze jeden. Ty.
Niekwestionowana gwiazda Biura Badań Paranormalnych i Obrony.
Jest naszym gościem, nie więźniem. Ma dwa metry ogon i jest czerwony.
Hellboy. dwudziestego piątego marca o dwudziestej trzeciej czterdzieści pięć. dwudziestego szóstego marca o dwudziestej pierwszej.